Siemano, siemano, siemano. Wyciągnąłem wszystko z basenu. Trzeba byłoby go ogarnąć. Powyciągałem palemki. U mnie dzisiaj Tropicana. Masakra. Oczywiście to jest dzień flagi. Cały czas jeden dzień. Teraz zabieram się za nawożenie obornikiem bydlęcym, którego zrobiłem już ze 3 tygodnie temu. Rozrobiłem w beczce. On jest w takiej formie zdatny, a nie ledwo wsypany i wymieszany i już niby gotowy. Pokażę Wam ten zacier. Oh yeah. Coca-Cola. O Jezu. Fu, fu, fu. Słuchajcie. Jak woda gazowana. Tak ma być. Nabiorę tym garnkiem, żebyście widzieli konsystencję. Obczajcie temat. No, czymś takim lepiej nie lać. To trzeba rozcieńczyć. Gdzie ja dałem konewkę? A, tu daję. Ja daję cały taki garnek na całą taką koneweczkę zacieru. Czyli pół i pół. I teraz woda. Okej. Idziemy podlewać palmiory. Mój daktylowiec. Patrzcie, jakie siki płyną. No, tutaj ziemia nie jest taka przepuszczalna. Ale mam pewien pomysł. Myślałem, żeby to ponakuwać. I tak zrobiłem, ale nim wróciłem zrobić te dziurki, okazało się, że już wciągło. Po prostu ta ziemia była tak zeschnięta i dopóki nie przemokła, to nie wciągało. Dobra.
Podlewamy ważkę. Jest w takiej dolinie, woda fajnie stoi. Tu listka wywala. Jest ok. Dobra, wrócimy do niej. Teraz zasilamy Wagnerka. Tylko pod Wagnerka to dam dwie takie konewki. O, tu woda musi jeszcze się przesączyć, a tam już znikło, widzicie? Trzeba po prostu dłużej poczekać. O, moją gunerę czerwoną widać, też ją podleję. Co ona tu dzisiaj biedna przeszła? Muszę oczepać te listki. W końcu ślimaki będę wszystkie widział. Będę mógł ratować ją przed ślimakami. Działamy. Obiecałem, że palmy w tym roku mają sanatorium. Tam wlałem dwie, a tu już czwartą będę lał. Czwartą konewkę. Muszę zadbać. Zniszczyłem zimą w grudniu. To teraz muszę naprawić, najlepiej wiosną. Będę nawoził, podlewał, głaskał, cacy, cacy, cacy. Żeby tylko zdrowiutko rosło, było elegancko. Lecę po następną konewkę, bo jeszcze mały trochę, jeszcze jest kordyliny, jeszcze jest co podlewać. No dobra, podlane. Zawór mi się schrzanił w Mauserze, zobaczcie, kapie. Kap, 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 kap. Jakiejś tam tragedii nie ma. No ale kapie. Podlałem dosłownie wszystko. Porzeczki, kaki, wszystkie palmy. Już nie podlewałem. Te figi, bambusy, I wszystko w doniczkach. Dzieci basen sprzątają, mają nadzieję, że popływają. Jeszcze za wcześnie. Rododendron. Wszystko podlane. O, bambusa nie podlałem. A, nie chce mi się już. Zobaczcie jeszcze, jak cykas wywala pięterko. Coraz wyżej. To jest kwestia czasu. Jak wywali nowe liście. Ale smród. To jest czas najwyższy, żeby iść na spacer. Puh. Trzymajcie się cieplutko. Yo.